Witam i jedziemy z farmazonem. Tak więc tak. Na początek tak jakby pewne odniesienia co do tego, co się tam w Imperium działo, jak to tam Benjamin Netanyahu z Imperatorem knuli. Są różne doniesienia. Jedno jest takie doniesienie, że jest inna wersja tego, co tam zostało uzgodnione, a inna wersja została tego planu rozesłana do Szebab i całego tego towarzystwa. No, no nie wiem, tak, no, w dobie I L-u i tego całego przekleństwa i antychrysta, no to zielonego pojęcia nie mam, tak, no kiedyś jakby papier z pieczątką i pismem, to był papier z pieczątką i pismem, teraz to wszystko można przerabiać i konstruować, więc e, tutaj nie wiem, natomiast wiem to, że e, jest duża presja e, na Hamas, to tak jakby e, tutaj Katar, który tam ponoć ma zastrzeżenia, Turcja i Egipt tak jakby objęli kuratelą Hamas i Hamas ma to podpisać, tak. Nawet jeżeli będą tam brzdąkać i dźwągać, że im się to nie opłaca albo coś im się nie podoba, no to tak jakby już było takie coś klasyczne, podpisuj psie. Tak jak Arafat nie chciał podpisać Oslo dwa, no to Mubarak mu pod, podszedł, prawda, podpisuj to psie. Więc ten, więc, więc podpisuj psie może, może być. No oczywiście teraz są, pojawiają się różne rozbieżności, tak, no bo co innego Bibi gada u siebie i na wyjeździe, co innego Bibi gada po angielsku, a co innego mówi po hebrajsku, co innego Bibi ma, gada do swoich, a co, do, a co innego do obcych, tak. No tak to jest. No tutaj są, pojawiają się tam rozbieżności odnośnie tego, czy Izrael wyjdzie z Gazy, czy to, to różne takie rzeczy. No, temat jest rozwojowy, tak, temat jest rozwojowy. Natomiast no, ja raczej jestem przekonany, że, że w jakimś tam stopniu ten, ten plan Trumpa będzie realizowany i nic lepszego i nic innego nie będzie już po prostu z, zaproponowane. Więc tak czy siak po prostu on będzie realizowany. Od razu też wiem, że nie będzie on realizowany w stu procentach i tam naprawdę będzie tyle różnego krętactwa, że to po prostu głowa ma. No ale to jest, jak to Tom Barak, tak, e, e, ten nieszczęśnik powiedział, no przyznał, no, na Bliskim Wschodzie wszyscy kłamią, wszyscy farmazonią, wszyscy kręcą i każdy chce nas tutaj zrobić w wała na nasze dolary. No to ta, no, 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 no właśnie.
Więc tak, więc, więc tak to będzie się odbywało. Istota może być. No niestety czasy już takich prostych, prostych, prostych zawieszeń rund minęły. Po prostu to jest opłacalne i tyle, tak. No, gdyby to było nieopłacalne, no to no ten. Tutaj e, trzeba wziąć pod uwagę to, że Trump e, elegancko tutaj z, e, znalazł sobie lewara na Bibiego, to znaczy <clears throat> oczywiście tam Bibi knuł, tam różne takie ten, ale e, wazeliny nie żałował, prawda, Bibi. No ale też jeszcze trzeba tutaj wziąć pod uwagę to, że w związku z, w związku ze świętami żydowskimi Bibi tylko co opuścił Biały Dom, a Chabad Lubawicz przyszedł, tak, Chabad Lubawicz, czyli ta przez wielu nazywana sekta, przez wielu nazywana tam, no tam, tam oni są dość mocno kontrowersyjni, ale istota jest taka, że oni są bardzo potężni i oni nie są syjonistyczni, tak, no bo Bibi to jest syjonista z krwi i kości, państwowiec. <clears throat> Tutaj old school. Natomiast Chabad Lubawicz no, ma taki stosunek do tego syjonizmu raczej wrogi, albo to wszystko zależy tam, jakim tam Bibi posmaruje. Chociaż wydaje mi się, że jeśli chodzi o smarowanie, to akurat Chabad Lubawicz, no to raczej już nie patrzy na takie rzeczy, no bo to oni mogą smarować Bibiemu, tak. No to pierwsze, chociaż nie wiadomo, tak, to, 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 to są rzeczy tak właściwie tak w ogóle nieznane, tak, że ten. Natomiast no Chabad Lubawicz to jest no, poważne towarzystwo, bardzo poważne towarzystwo, bardzo ważni zawodnicy. Bibi z nimi na konflikt iść nie może. Po prostu nie może. No bo oni mogą, no mogą, mogą, mogą nawet i skończyć Bibiego, tak, dlaczego nie, tak. E, tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że jednak Chabad też jest obecny w Izraelu, tak, i, i też tam ich ten stosunek jest taki, znaczy no bo są, to są, no są, ale to są po pierwsze wyborcy, a po drugie też um, oni są bardziej lojalni swoim własnym tym wewnętrznym strukturom niż jakimkolwiek innym, tak, no to, no to jakim tam rabini nakażą, prawda, nosić e, e, zielone szelki, no to będą nosili zielone szelki, tak, to, to, to oni to, to strasznie szyitów przypominają w tym. No ale to, tak to jest, tak, więc, więc, więc tutaj spotkanie z Chabadem to Bibi pewnie wiedział, wiedział o tym, że, że <clears throat> lepiej, lepiej tutaj, żeby się nie żalić na Bibiego przed Chabadem. No te niuanse są niezwykle ważne, tak, niezwykle, niezwykle ważne. Znaczy ca- całe to towarzystwo musi być też dobrze rozpracowane, no bo to też, to też, to też to działa trochę tak jak um, to, że Bibi, co, co jest ciekawe, się nie spotykał z nikim z polityki, spotykał się z influencerami, spotykał się z big techem, tak. A takich spotkań politycznych to chyba on nie miał. No inna, inna sprawa, że chyba jeśli chodzi o kwestie e, zagraniczne, no to Chyba tam nikt go nie chciał. Znaczy, no spotkał się z, już nie pamiętam z kim, ale z kimś z Emiratów, tak? I tam na taką gafę walnął, że przywitał się, a usiadł od razu i w ogóle to, no ale to, no ale to Bibi, tak? To Bibi. E, co wolno wojewodzie, to, znaczy co wolno Bibo, Bibiemu, to prawda, to nie wolno. To. Więc, więc tak to wygląda, no. Bibi Habibi knuje. Teraz są święta żydowskie, więc, więc przez najbliższe kilka dni tak jakby no nic nie będzie takiego, znaczy w sensie ani żadnych jakichś intryg, ani żadnych wielkich pogadanek, ani żadnych działań, no bo raczej to, to wszystko będzie wyłączone. Natomiast no później, później zobaczymy, no, jak ten plan, plan Trumpa będzie wyglądał na powierzchni. No ja raczej przewiduję to, że Hamas to podpisze, no bo też oni też nie mają takiego lewaru, takie, że teraz nawet jeżeli Iran jeszcze jakikolwiek tam ma wpływy, no to no to po, po pierwsze druga, druga runda irańska no, może się wydarzyć, tak, ale o tym zrobię oddzielnego farmazona. No i, te, no, no i tak właśnie nie mają żadnego lewara, tak, no to będą teraz tak jakby temat palestyński będzie pod kuratelą Arabów i Turków. Może do tego jeszcze Indonezję dodadzą. No zobaczymy. No ale tak jak mówiłem w już wiele miesięcy temu, e, temat palestyński tak właściwie no tutaj będzie miał swoich nowych opiekunów, opiekunów lojalnych wobec imperium. Chociaż oczywiście ta lojalność jest taka, że to od razu też trzeba podkreślić to, że um, całe to towarzystwo jest tak, że akurat oni tam siedzą grzecznie i zdyscyplinowani u, u imperatora, a jak wracają do siebie, to zaczynają gadać to, że tak wcale nie było, jak to ludzie widzieli, prawda, w telewizji, tylko że tam tutaj wielkie jakieś intrygi robili. No bo to też, to też jest wynik taki, że po prostu oddolnie imperium jakoś nie jest... Um, znaczy, no każdy by chciał być w imperium i każdy chciałby mieć dolary, ale, ale, ale tak jakby, no nie, tak, no jakoś tutaj <clears throat> ludzie swoje wiedzą, ludzie swoje pamiętają i, ludzi, i ludzie swoje rozumieją, tak. To jest to. Chociaż na Bliskim Wschodzie nic nie trzeba rozumieć, to akurat w, te, w, w tym wypadku naprawdę wszystko staje się oczywiste. No też, też tutaj muszę wspomnieć odnośnie tego, że Katar został usatysfakcjonowany tą, tym nieporozumieniem, które Bibi wykonał. Tak, oczywiście był telefon. E, Tutaj masz dzwoń. Zadzwonił, przeprosił, obiecał poprawę. Tam jeszcze była kwestia tego, że oficer katarski zginął, to chyba tam mu coś zapłacą, a, znaczy rodzinie, żonom i dzieciom. A, I co tam jeszcze może być? No i Bibi zapiera się, że to tak właściwie to on nie chciał obrazić Emira, tylko, tylko chciał tutaj Khalila al-Hayye i Khaleda Maszala i całą tą, całą tą ferajnę zgładzić. No mniejsza z tym, Katar dostał nową umowę obronną z, z Imperium. Teraz tknij tylko Katar, to masz do czynienia z nami. No to, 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 to też powoduje to, że no tak jakby no Katar jest w tak dobrej sytuacji, że oni się nikogo w sumie nie powinni bać, no, poza, po, poza sojusznikami, tak. Bo nawet jeżeli będzie trzecia runda, druga runda, druga, druga runda libańska, Jezu, irańska, to ten, to, no to nie wiem, czy akurat będą tam te Al-Udejdat uderzać, no być może będą uderzać, no ale tak jakby Iranowi, niezależnie od tego, co tamten, no to to jednak po prostu się kwestia, kwestia, kwestia jakiegoś konfliktu z Katarem nie opłaca, tak, no, niko, no nikomu się nie opłaca, nawet, nawet widzimy, że Bibi musiał z całej tej awantury bez twarzy wyjść, ale Bibi, Bibi tak właściwie jest taki, że on może tracić, stracić, trać, twarz tracić, tak, to nie jest rycerz, rycerz średniowieczny, on to też nie jest, <clears throat> to jest po prostu Bibi, tak. To też, to też, też jeśli chodzi o Erdogana, też nie jestem zbytnio zwolennikiem koncepcji takiej, żeby nazwać go sułtanem, to jest po prostu Erdogan, tak. Tak jak to, nie wiem, czy ktoś, jak ktoś oglądał Alternatywy cztery, tam była taka scena, jak e, towarzysz Winnicki dał wizytówkę aniołowi, tam był tylko Winnicki, tak. No to, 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 to właśnie o to chodzi, tak. Bibi to Bibi, Erdogan to Erdogan. Z towarzystwa, z towarzystwa wybitnego tam zbytnio już nie ostało się. Takie czasy, młodzi przyjdą, to, to nie wiadomo, co z tego będzie. No, standardu raczej, raczej może nie być już. Ja tak wspomniałem o Iranie, to, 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 to akurat na szybko wspomnę jeszcze to, że <clears throat> nieśmiertelny, przynajmniej do teraz nieśmiertelny generał Ismail Hani, dowódca, <clears throat> dowódca Al-Quds, czyli tego specjalnego skrzydła w I R G C, pojawił się w Nadżafie na pogrzebie żony Ajatollaha Sistaniego. Sistani to był, jest jeszcze, bo dalej żyje, jeden z największych ajatollahów żyjących i, i to jest ajatollah, który no, Pod względem religijnym, no to top topów, tak, generalnie nawet większy niż Chamenei, znaczy chociaż Chamenei to, to takim wielkim uczonym to on w sumie nie jest, no ale Sistani jest tutaj um, bardzo ważny, bardzo szanowany. Um, to on przecież tak właściwie wydał fatwę odnośnie tworzenia e, Hashd al-Shab w Iraku w dwa tysiące czternastym roku, więc, więc to nawet gdyby tam Kasem Soleimani się kręcił, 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 to i tak bez Sistaniego tam po prostu by, bez tej fatwy to by tam nic, nic nie ruszyło. Natomiast e, Kani, no to, to, to się pokazał. E, no jest tak jakby ciekawą postacią następca Kasema Soleimaniego, coś co on wcześniej pracował na odcinku afgańsko-pakistańskim, czyli że są wobec niego pewne podejrzenia, że tam wpadł w pewne układy i kontakty, które, które, które nie do końca, powiedzmy, są tak jakby prawowierne. No, tak, to, tak właściwie to jest rekordzista pod względem portretów pośmiertnych, tak, no bo już miał portret w Bejrucie, już miał portret w Syrii i też miał portret w Teheranie. Potem jak w ciągu tam pierwszych, pierwszego kwadransu w sumie tam chyba większość tej całej elity została zgongowana, tak, no to razem z Salamim na czele, więc tak jakby Salami miał być obok, obok Haniego, znaczy nie to, że razem w łóżku leżeli, tylko że po prostu tutaj razem jako ten szczyt, szczyt szczytów, tak. Okazało się, że Hani, Hani to, to, to Hani chodzi na pogrzeby kolegów, a nie koledzy na pogrzeby, na pogrzeb Haniego. Chociaż portrety pośmiertne mu tam dru <laughs> drukują, no ale przynajmniej już na kolejny raz będzie. No kiedyś się, kiedyś się na pewno przydadzą, zobaczymy, czy, czy w najbliższym czasie. No ale tutaj, to, tak jak wspominałem, farmazon irański, pod tytułem druga runda irańska będzie kiedyś indziej. Znaczy, nawet nie wiem, znaczy, bo, bo, bo nawet mi się nie chce na tym myśleć odnośnie drugiej rundy irańskiej w chwili obecnej, bo ja nie za bardzo, ja widzę to, że jest potencjał na to, żeby ta druga runda była, ale nie za bardzo widzę potencjału i sensu w kontekście samego Bliskiego Wschodu. Wydaje mi się, że jakby była druga runda irańska, to już by nie byłoby to w kontekście jakiegoś kwestii regionalnej, tylko bardziej globalnej. Tak, czyli że gongujemy na przykład Iran, ale w domyśle patrzymy na Rosję albo popatrzymy na Chiny. <clears throat> W wczorajszym Farmazonie tak trochę nawiązałem kilka takich punkcików odnośnie tego, że tutaj Imperium, prawda, bardzo poważnie też przez Izrael zaczyna działać na odcinku azjatyckim, więc, więc tutaj e, Wobec tego Iranu może jest jakaś koncepcja, tak? No, bo moim zdaniem ten, i nie tylko w sumie moim zdaniem, tak, no to, to ten reżim tak właściwie to przechodzi powolną, oddolną transformację, tak, i tu po prostu i to wszystko, tak, pięć lat i po prostu to będzie, to jest tak jakby, e, wcale bym się nie zdziwił, gdyby tam był już oddolny, tak właściwie okrągły stół, coś, coś takiego jak u nas było, prawda, w osiemdziesiątym dziewiątym roku, że to już, że to już jest taki osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty dziewiąty rok, nie tylko, że, że, tylko rzeczywiście na Bliskim Wschodzie wszystko musi trwać swoje, więc no ale tutaj Pezekian działa, tak, Abbas um, jeździ i się cieszy, więc tutaj bym wskazywał na, um, na to, że tak jakby, no ale to akurat farmazon drugorundowy, to, to, to kiedy indziej. Um, protesty w Maroku, one są bardzo, one są bardzo ważne, tak? One są bardzo ważne. Ja tutaj tra- tradycyjnie jestem bardzo zawsze nieufny wobec tego, że Szabab coś tam niby naturalnie bierze, znaczy to, że Szabab naturalnie się sprzeciwia swojej własnej władzy, to ja jestem to w stanie całkowicie zrozumieć. E, bo, bo tak jak zawsze powtarzam, państwa w tej części świata, łącznie z Magrebem, generalnie się do niczego nie nadają, są bardzo słabe z wielu różnych przyczyn, w dużej mierze jest to przyczyna cywilizacyjna, oddolna, a nie to, że ktoś tutaj coś tam sterował, tak? Więc no Maroko, prawda, chyba to, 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 to najlepiej to, to widać to, że jest tam analfabetyzm w wysokości dwudziestu pięciu procent, tak? Jedna, jedna czwarta ludzi w Maroku nie potrafi czytać i pisać, tak? Więc jaki jeszcze jest procent ludzi, którzy ledwo co potrafią czytać i pisać, tak? I to albo po francusku, albo po arabsku, albo po berbersku, tak, jeszcze tam, czy tam może jakieś tam swoje, tam jeszcze mają jakiś ten. Więc, więc, więc o czym my mówimy, tak? O czym my mówimy? To to nie jest kwestia żadnych zewnętrznych inspiracji, że jest dobrze, wiadomo, tutaj można zawsze liczyć, że to, że to, że to są kobiety i starcy, tak? Że tam tradycyjnie coś tam. Liban, upadły, upadły Liban, wspaniały Liban, analfabetów jest około czterech procent, tak? Państwa nie ma w ogóle. A jak już są analfabeci, to wiadomo w której, w którym mieście, wiadomo w którego wyznania i wiadomo w której części kraju, tak? Czyli Trypolis, prawda, i te tereny sunnickie. Tam, tam, tam akurat jak jest ktoś chce szukać analfabety, to tam, to, to tam najprawdopodobniej znajdzie najwięcej. Analfabetyzm w ogóle praktycznie nie występuje ani u chrześcijan, ani u druzów, ani u szyitów. To od tego są poważni rajsowie, żeby swoje szabab tutaj ten. Więc, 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 więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, Maroko, tutaj król Mohammed, wydaje mi się, że tak, tak samo jak Sisi wpadł w pułapkę pewną, to znaczy M B S-omanii. Znaczy jak dwa piętnaście M B S tak jakby wszedł na arenę polityczną, to on się wszystkim Habibom podobał. Wysoki, dynamiczny, tak, trzydziestoletni Habib, który, no tak jak dla ludzi tego regionu, no to młodzi ludzie, tak. Więc tutaj tak jakby ten, no tylko, tylko że Arabia Saudyjska ma pieniądze i jak te wszystkie giga, mega projekty było ogłaszane, to oczywiście budziło to wielkie, tak jakby, no entuzjazm, tak. No i jak już entuzjazm jest to, że Saudowie to robią, którzy mają pieniądze i to jest ich sprawa, czy oni te pieniądze przewalą, czy też nie, prze, czy, czy, czy też nie przepalą, no to jednak inne kraje to też tak nie mają takiego luksusu. Nie mają takiego luksusu Egipt, nie ma takiego luksusu Maroko, tak? Maroko, które zdecydowało się na współorganizowanie Mistrzostw Świata w dwa tysiące trzydziestym roku, tak? Czyli wielkie stadiony i tak dalej, i tak dalej. Maroko, no, ma dobrą, znaczy, no to ma podstawy bardzo poważnego państwa i gospodarki, ale jednak te problemy wewnętrzne są. I tego nie da się ukryć, tak. Są też bardzo duże projekty, prawda, też rozwoju i tak dalej, i tak dalej, ale no gdzieś tam jest zawsze imbalans. A w ogóle to, że w Agadirze, prawda, są akurat protesty, to, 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 to jest ciekawe, tak, tak jak było u nas w Sopocie. No nie wiem, ktoś się tam... Więc, więc, więc tutaj tak właściwie jednoznacznie kategorycznie nie jestem w stanie <clears throat> stwierdzić, że te protesty są jakoś inspirowane, czy też moderowane, czy to jest zewnętrzna inspiracja, czy może jakaś tam wolta pałacowa, bo takie rzeczy też się zdarzają. Natomiast no, tylko podkreślam to, że zawsze tutaj ma bardzo duże podłoże wewnętrzne. Jeśli chodzi o to, że po prostu ten potencjał zawsze do jakichś zadym jest, no bo no bo tak, no Maroko aż tak zamordystyczne nie jest, tak, znaczy tam generalnie tak jak w innych krajach, tak jak analogicznie jak król, król Jordanii <clears throat> w Ommanie, prawda, tam jest <clears throat> też, że tam jakieś tam próby e, <clears throat> jakiegoś takiego dzielenia się władzą, e, przynajmniej w sposób no taki parlamentarny, tak powiedzmy, z tym, że oczywiście jak coś zawsze dochodzi do jakiejś reprezentacji, no to Bractwo Muzułmańskie, tak, czy jakieś tam afiliowane, prawda, stronnictwa, które z Bractwa Muzułmańskiego się, znaczy się wywodzą, no bo też trzeba wziąć pod uwagę to, że Bractwo Muzułmańskie to nie jest, to jest tak jakby to jest dwa słowa, tak, znaczy po polsku, tak, ale to, to ma wiele różnych odnóg, wiele różnych grup, znaczy to jest jak to jest porównywane do masonerii, no to, to, to ma dużo, dużo tutaj wspólnego z tym, w sensie ten, no i to, że po prostu Bractwo Muzułmańskie, to, że w jakimś kraju jest jakaś muzułmańskim jest jakaś partia, albo jeszcze nie muzułmańskim jest jakaś partia, a, która się wcale nie nazywa Bractwem Muzułmańskim, która się wcale nie, po prostu nie ma żadnych e, symboli, żadnych tych, nawet, e, nie wiem, rais tej partii nie ma Saida Kutuba, prawda, e, książeczek gdzieś tam w, w gabinecie, czy też nie ma portretów.
To wcale, to wcale to nie oznacza, tak, Hamas jest z Bractwa Muzułmańskiego, tak, no i tak właściwie to, co Hamas zrobił, jeśli chodzi o Gazę, to na ile się im tam udało, no to to jest akurat robota Bractwa Muzułmańskiego. No i też tak jakby, no, to, że to są z, jakieś związki z Bractwem Muzułmańskim, no to to, to możecie o tym poczytać w książce, bo ja o tym pisałem też w ten, no i też, ale tak to, no tak jakby takich związków, afiliacji takich otwartych to oni nie mają, tak? I nie muszą mieć. Wiadomo, że na przykład Khaled Mashal, tak jak był studentem w, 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 w Kuwejcie, no to do nich należał już wszystko tam. Mniejsza z tym. Więc, więc, więc tutaj moim zdaniem jest to bardzo ważne też generalnie z perspektywy Europy, tak? No bo Maroko jest, powiedzmy, po, tak, no po pierwsze poważne, po drugie e, zachwianie się władzy lub jakikolwiek chaos tej władzy automatycznie uruchamia to, że nie tylko te dwa miasta, tak, Mejta i, Mejta i coś jeszcze chyba na C, um, w, które są na terytorium Maroka, ale są, ale są, hisz, są, są hiszpańskie, no to miliony ludzi na to pójdzie, tak, do tego oczywiście na całą Hiszpanię pójdą też miliony ludzi, no bo co innego można zrobić, tak jak będzie syf, tak. Nie tylko sam w Maroku, ale też przecież cała trasa migra- migrancka, prawda, tam akurat na Jabal al-Tariq czy na Gibraltar to wcale jakichś wielkich pontonów nie trzeba. Więc jak już podsumowując, tutaj ostatnio coś mi się powyświetlało, to że jakiś tam deweloper, no to ja to, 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 to jest dla mnie jakiś taki fenomen, no nie wiem, na Bliskim Wschodzie jak się widzi kogoś bogatego, no to wiadomo, ropa, gaz, państwo, ciemne interesy, tak, albo to, że to jest dziedziczne, tak, z któregoś z tych. A tutaj w Polsce <laughs> deweloper, tak, no to jest w ogóle jakieś niepoważne. Jakiś, jakiś deweloper mi się wyświetlił, że ten, że tutaj ucieka do Hiszpanii, to w ogóle w Hiszpanii tam jakiś tam raj jest, no to deweloperski, no to właśnie, no po pierwsze to, że ci mieszkania mogą zabrać, tak jak jacyś tam chuligani i trzeba ruskich najmować, żeby tych chuliganów po prostu ich stamtąd powyrzucali, a po drugie to, że akurat właśnie jak Maroko pęknie, no to, no to masz mieszkanie albo, albo sobie kupiłeś domek, tak, w którym, w którym ty już nie będziesz mieszkał, tak, no bo jak to pęknie, to już, to już masz, to już zapłaciłeś za mieszkanko dla jakiegoś Ibrahima, co, co już sześć dni nie musiał w Bugu pływać. Więc tak to jest. No ale to, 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 to mniejsza z tym. E, więc trzeba patrzeć na Maroko i bo s-, sytuacja się będzie rozwijać. No to, że Szabab się awanturuje, to, że wiel-, wiele miliardów dolarów idzie na stadiony, a nie na podstawowe jakieś inwestycje, czy też podstawowe podniesienie standardu życia, które No, w różnych tam statystykach to Maroko, jeśli chodzi o kwestie służby zdrowia i edukacji, jest niżej niż sąsiednia Algieria, tak? To, to akurat jest to też dość zastanawiające i dość istotne, no ale to, to, to tak jakby to, to jest uzasadnione, tak? To jest tak jakby naturalna reakcja, że Szabab e, po prostu nie chce, no i dalej cała fala idzie, no bo już tam kogoś policja rozjechała, już tam oczywiście bezpiekę zgarnia i tak dalej, i tak dalej. No ale tak to jest. Dziękuję bardzo.